Pora, abyśmy się przyjrzeli budowaniu silnej marki Sądeckie jako wsparciu lokalnej branży turystycznej na przykładzie działań powiatu nowosądeckiego. I o tym opowie nam pani Justyna Tokarczyk, sekretarz powiatu nowosądeckiego.
Nie, wszystko w porządku. O. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Oczywiście jestem sekretarz, sekretarzem powiatu, ale również dyrektorem Wydziału Promocji i Wspierania Organizacji Pozarządowych. No i nie ukrywam, że jest Wydział Promocji jest bliski memu sercu, ponieważ zarówno i turystykę, i promocję od zawsze właściwie tym się zajmowałam. Szanowni Państwo, już to, co pan starosta wcześniej wspomniał, oczywiście mówimy o marce, umocnieniu marki sądeckiej, bo nie ukrywajmy, że marka sądeckiej już była wprowadzana. My tak naprawdę od trzech lat bardzo mocno postanowiliśmy ją umocnić jakby na rynku. Po co? Po co? Po to, żeby ściągnąć właściwie turystów tutaj na nasze tereny Sądecczyzny. Jeśli chodzi o okres covidowy szczególnie, to było istotne, ponieważ ten czas pokazał, że jednak te wszystkie działania wcześniejsze, które prowadziliśmy, no nie sprawdzały się, tak? Okres zamknięcia, COVID, bezpieczeństwo, no wyjazdy na targi okazało się zupełnym, zupełnie niemożliwe, czyli tak naprawdę te działania, wcześniejsze narzędzia, które były prowadzone przez Biuro Promocji, jakby zupełnie trzeba było skreślić. Ale od czego zaczniemy? Tak naprawdę kwestię samego loga sądeckiego, które było opracowane, w którym właściwie znajduje się to jabłko. Jabłko, które jest symbolem właściwie Sądecczyzny, dlatego również wprowadziliśmy go w nasz znak sądeckie. Jest wykorzystany właściwie na wielu obszarach, począwszy od właściwie koszulek, gadżetów, materiałów promocyjnych, ale również po prostu do wystroju nawet stanowisk. Jabłko sądeckie również, tak jak Państwo widzicie tutaj z lewej strony, to również odznaczenia. Złote, srebrne jabłko dla osób szczególnie zasłużonych w, w różnych obszarach. Kolejne oczywiście pokazujemy tą promocję przed dwa tysiące dwudziestym rokiem. To akurat też się zbiegło, nie ukrywam, ponieważ ja objęłam Wydział Promocji w dwa tysiące dziewiętnastym roku i taki właściwie troszeczkę przyszedł ten ciężki czas na nas, ponieważ zostaliśmy zblokowani z działaniami promocyjnymi i tak jak pan starosta mówił, wszystko musieliśmy postawić na głowie. Właściwie szukać nowych rozwiązań, nowych narzędzi promocji dla Sądecczyzny. Po co? Po to, żeby wzmocnić właściwie całość branży turystycznej.
Tu Państwo, jak widzicie, oczywiście wyjazdy na tardy, targi to te poprzednie lata przed rokiem dwa tysiące dwudziestym. No i kolejny, i właśnie przychodzi rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy rozpoczynamy działania związane z kampaniami ogólnopolskimi, szukając właściwie niszy, szukając jakichś narzędzi, które, dzięki którym moglibyśmy pokazać Sądecczyznę. No, tak jak mówiłam wcześniej, zablokowano nas w kwestiach udziału w targach. Pozostały jakieś wydawnictwa branżowe, w których publikowaliśmy oczywiście informacje, ale co, no, tak naprawdę nikt nie chciał przyjeżdżać, bo mówimy o tym okresie zamknięcia, gdzie każdy szukał bezpieczeństwa tej przestrzeni zamkniętej tak naprawdę na tych członków rodziny jedynie. Baliśmy się tak naprawdę wychodzić z domu. W związku z tym szukaliśmy pomysłu na kampanię, która byłaby odzwierciedleniem tego, że, że jest ta różnorodność na naszym terenie, czyli właśnie tak jak Państwo widzicie z lewej strony, to był pierwszy baner kampanii Sądeckie Zaprasza. Kampanię przeprowadziliśmy pod hasłem Odkrywaj Sądeckie, ale jak Państwo widzicie, nie pokazywaliśmy ścieżek rowerowych, infrastruktury rozbudowanej, tylko właśnie tą przestrzeń. Przestrzeń, której oczekiwali odbiorcy, bo każdy szukał bezpieczeństwa właśnie tych łąk. Było nawet z hashtagiem tak, takie oczywiście akcja wyjdź do lasu, tak, wyjdź z domu. Szereg takich elementów, które wykorzystywaliśmy podczas naszej kampanii oczywiście. Tak jak Państwo widzicie, City Light na przystankach, billboardy, to wszystko tak naprawdę odbywało się na terenie całej Polski, w tych największych miastach. Chcieliśmy dotrzeć do jak największej ilości osób, no i udało nam się, nie ukrywajmy, że pierwsza kampania naprawdę okazała się strzałem w dziesiątkę. Dotarliśmy według badań, które przeprowadziła firma A M S, do, dziennie docieraliśmy do dwa i jeden miliona osób. No to właściwie dzięki pracy całego zespołu Biura Promocji i Wspierania Organizacji Pozarządowych, bo tak naprawdę od samego początku, czyli od tworzenia projektów poprzez wydruki, wszelkiego typu teksty, czyli ten marketing pisany, treść tak zwanej. Wszystko to odbywa się oczywiście w biurze promocji. My nie wykorzystujemy do tego tak naprawdę agencji żadnych reklamowych. Realizujemy wszystko od samego początku do samego końca sami. Oczywiście kampania to jest jeden z tylko z elementów, ponieważ do tego dochodziły szereg powiązanych, to jest jak system naczyń połączonych, kolejne akcje, które podpinaliśmy pod, pod hasło Odkrywaj Sądeckie i było to między innymi podpisane z branżą turystyczną, z hotelami w tym właśnie takim ciężkim okresie.
Porozumienia, gdzie obiekty turystyczne, bo zarówno było to obiekty, pensjonaty, hotele, ale też zarządcy różnymi obiektami infrastruktury turystycznej dawali zniżki na hasło Odkrywaj Sądeckie. W związku z tym na hasło Odkrywaj Sądeckie mieli, mieli zniżki, my ich promowaliśmy też na naszej stronie i dzięki temu te hasło też cały czas pracowało. No i tu o, oczywiście, tak jak mówiłam, to ponad sto billboardów różnego typu nośników outdoorowych na billboardach, busbekach, city lightach, no, w, w kolejach małopolskich spoty z banerami, z filmikami. Oczywiście wykorzystujemy szereg narzędzi. Ja już nie chcę tak naprawdę, bo to jest tak szeroki obszar, że ciężko jakby, wiem, że mamy mało czasu, bo ja mogłabym, dlatego tak patrzę na, na moją panią Edytkę z wydziału, żeby mi pokazywała czas, <laughs> bo ja lubię się rozgadać. Natomiast jest tak bardzo dużo tych, tych działań, że tak, tak naprawdę wyciągnęliśmy tylko te najważniejsze. Między innymi marketing wirusowy, remarketing, custom content, promocja outdoorowa, no to to oczywiście mówiliśmy, czy klastry tematyczne, szereg elementów właściwie powiązanych z marką, tak, wywołując właściwie nasze działania. Tu Państwo, jak widzicie, czyli od tego dwa tysiące dwudziestego roku właśnie te kampanie ogólnopolskie, każdy z billboardów ma jakieś znaczenie. To nie jest tak, że po prostu wymyślamy, znajdujemy fotografię. To jest praca, to jest burza mózgów całego zespołu, bo ta treść billboardu niesie jakieś przesłanie. I w związku z tym oczywiście to, co mówiłam przy pierwszym billboardzie dwa tysiące dwudziesty rok, przestrzeń, góry, bezpieczeństwo, to oczywiście w kolejnych, tak jak na przykład w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to przypomnę, że to był rok senioralny, ubiegły rok, chcieliśmy pokazać, że nasze góry, czyli te tysięczniki tak naprawdę, są przygotowane, właściwie są przygotowane, no, są dostępne dla każdego, zarówno dla rodzin z dziećmi, ale właśnie również dla seniorów, ponieważ to nie są wysokie góry, ta infrastruktura jest tak dogodnie przygotowana, że naprawdę każdy może z tego skorzystać. Oczywiście komu w drogę temu sądeckie, tutaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym skupiliśmy się na działaniach w zakresie takiej turystyki dla rodzin, dla, w związku z tym to było dość mocno rozpracowane w kwestii napisania książeczki, którą później gdzieś się też wyświetli. Ale ostatnia kampania tegoroczna właśnie, wakacyjna, to jest Sądeckie, gdy podróże masz w naturze. Ta dwuznaczność oczywiście słowa natura, czyli w naturze w przyzwyczajeniu, ale też w naturze, gdzie na Sądecczyźnie naprawdę mamy piękne te tereny, otwartość, przestrzeń.
Kolejne oczywiście narzędzia Google Ads, czyli wszystko to, co wykorzystujemy w promocji Sądecczyzny, to są te reklamy wędrujące jakby za odbiorcą, czyli ktoś, kto wchodzi na naszą stronę, później wyświetlają mu się te reklamy billboardowe. Oczywiście content marketing, czyli marketing treści, no, tak jak mówiłam, każdy post właściwie budujemy od samego początku do samego końca sami. Opatrzymy go zawsze grafikami, również stworzonymi przez pracowników biura promocji. One są zarówno, jeśli chodzi o kalendarz świąt na przykład nietypowych, czy święta takie tradycyjne, gdzieś zawsze coś znajdujemy, jakiś temat, który wywołujemy właśnie na naszych, naszych social mediach. Ale również oczywiście marketing emocji jakby. I tu mówimy o takiej interakcji z odbiorcą, czyli te tak zwane zagadki puzelkowe, które wymyśliliśmy. Oczywiście fotografie z poszczególnych obszarów, gdzie pojawia się taki puzelkowy test i generalnie ludzie, którzy znają dane zakątki, odkrywają. Jeśli po trzech odkryją, no to oczywiście super, zazwyczaj to po czterech już puzelkach każdy wie, co jest na danej fotografii. No już widać, że jest znajomość, jeśli chodzi o te atrakcje turystyczne Sądecczyzny. Kolejny oczywiście udział w różnego typu wsparcie właściwie naszych wydarzeń tutaj na, na terenie Sądecczyzny, wyjazdów, Jesienny Festiwal Teatralny, Sądecka Jesień Kulturalna. Oczywiście wspieramy imprezy sportowe, które są pod patronatem pana starosty, pana Marka Kwiatkowskiego. Szereg wydarzeń, które sami realizujemy, ale również realizujemy poprzez stowarzyszenia, tak jak teraz właśnie dzięki współpracy z Fundacją Po zdrowie do Natury również ta konferencja. Oczywiście wspieramy wydarzenia okołoturystyczne, rajd, Krynicki Rajd Rowerowy, Festiwal Podróżniczy czy Sądeckie Obchody Turystyki. To, o czym Państwu mówiłam, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, czyli nastawiliśmy się na działania w zakresie właśnie turystyki familijnej, turystyki z dzieckiem. Powstało wydawnictwo Przewodnik Odkrywaj Sądeckie z dzieckiem, gdzie na małych piktogramach oznaczone są atrakcje turystyczne, gdzie można dotrzeć na przykład z wózkiem, w niepogodę. No, szereg elementów, które usprawniamy, pokazując rodzicom, gdzie mogą dotrzeć z tym małym dzieckiem. Ale oczywiście na nasze zlecenie powstała również książeczka o atrakcjach turystycznych Sądecczyzny. Na tej podstawie również, gdzie dzieciaki malowały bohaterów, na bohatera do, do książeczki oczywiście Traper i Lukier odkrywają Sądeckie.
No, szereg kampanii, tak naprawdę tutaj pokazaliśmy, pokazaliśmy tylko te główne takie kampanie, które prowadzimy, czyli Odkrywaj Sądeckie, R M F Max, T V P, szereg różnych audycji, które były nagrywane na, atrak-, na terenie Sądecczyzny, zresztą macie Państwo zaznaczone, czy na przykład w prasie branżowej Traveligo, gdzie docelowo jest to wiadomo portal dla turystów, dla osób szukających atrakcji turystycznych, wypoczynku w miejscach atrakcyjnych. Kolejne oczywiście, tak jak mówiłam, czasopisma branżowe, tu nawet nie chciałabym wymieniać, bo jest ich naprawdę taka duża ilość, ale na przykład wystawy również na Krakowskim Przedmieściu w Warszawie, gdzie corocznie promujemy się, robimy taką wystawę w ramach Polska Naj, gdzie wszystkie sądeckie atrakcje są pokazywane na dużych tablicach. Oczywiście, tak jak mówiłam, szereg artykułów w czasopismie się rozgadywać na ten temat, ale oczywiście przede wszystkim skupiamy się na tych działaniach w zakresie social mediów, gdzie promujemy na przykład właśnie te filmiki nasze, film, który został opracowany, Odkrywaj Sądeckie, spot, który był wykorzystywany również w kampaniach w kolejach małopolskich. Stoiska promocyjne, zawsze staramy się bardzo mocno, żeby były kolorowe, dostrzegane. To jest tylko taki przykład tak naprawdę kilku, z kilku wydarzeń. Strona Sądeckie E U, wszystkie tak naprawdę czaso-, biuletyny, broszury są dostępne na naszej stronie. Strona jest rozbudowana, jest, staramy się w miarę możliwości, żeby ona była taka właśnie prosta i intuicyjna. Określałam wcześniej, każda kampania ma jakby jest przemyślana. Ona jest generalnie nie, nie bierze się od razu, wybiera, nie wybieramy od razu zdjęcia i, i tematu, tylko tak naprawdę to jest analiza przez dłuższy czas, gdzie szukamy jakiegoś powiązania z danym rokiem, z jak... No oczywiście to, co mówiliśmy, Facebook, Instagram, szereg działań przede wszystkim w oparciu o te narzędzia w social mediach. Dla fanów profilu przygotowujemy oczywiście szereg konkursów, gdzie można gadżety powiatu wygrać. Jest to taka interakcja, jeśli chodzi o odbiorców, bo oni oczywiście komentujące osoby piszą, zgadują, czy na przykład comiesięcznie zmieniamy tapetę na telefon z sądeckimi widokami. Każdy oczywiście taką tapetę może sobie ściągnąć z logiem Sądeckie.
Tak jak mówiłam, no szereg tych grafik tak naprawdę związanych czy to właśnie z Mikołajem, czy ze świętami, czy z okazji jakichś jubileuszy. Staramy się cały czas na bieżąco pewne rzeczy wywoływać i gadżety, tak jak mówiłam na samym początku, to jest jedna z, jeden z ważniejszych elementów, na których się skupiamy. Zawsze są przemyślane, są powiązane właściwie z całością kampanii również, zarówno kolorystycznie, jak i jeśli chodzi o symbole. To, co też Państwo możecie zaobserwować tutaj w trakcie konferencji, to, to jest szereg ścianek właściwie takich wystawowych, ale są też wintery czy, czy leżaki, które są z logotypami, oczywiście z logotypem Sądeckie. No, współpraca, przede wszystkim współpraca i o tym od samego początku mówiliśmy, że, że to jest dla nas bardzo istotne, bo sami jako no, nie, nie jesteśmy w stanie jakby wybić się na, na te rynki zewnętrzne. Dlatego zawsze podkreślamy współpracę oczywiście zarówno z Polską Organizacją Turystyczną, z Małopolską Organizacją Turystyczną, którą bardzo dziękuję panie prezesie, bo pan prezes tutaj z nami został, ale też pan prezes Cieślicki, bardzo dziękuję za współpracę z Nowosądecką Izbą Turystyki. To są oczywiście dla nas bardzo cenne, cenna współpraca i, i zawsze zasięgamy opinii też oczywiście tutaj przedstawicieli organizacji. I to, co na koniec myślę, że, bo nawet tego nie mam umieszczonego w prezentacji, natomiast przedwczoraj pojawiły się nowe badania, jeśli chodzi o Główny Urząd Statystyczny, który przeprowadził badania i okazało się, że pod kątem właśnie walorów turystycznych okazało się, że na pierwszym miejscu jest Warszawa, a drugie miejsce ex aequo zajmuje Kraków i powiat nowosądecki, marka sądecki, więc myślę, że to jest taka świeżynka, która dopiero się pojawia w prasie, właściwie w opracowaniach Głównego Urzędu Statystycznego. Jest nam bardzo miło, że, że jesteśmy dostrzegani, że ta marka wzmocniła się tak naprawdę, mam nadzieję, że dzięki naszym działaniom, ale też Państwa działaniom. Także bardzo serdecznie za wszystko dziękuję. Dziękuję przede wszystkim panu staroście i zarządowi i Radzie Powiatu, który dali nam to zielone światło do działań. Tak naprawdę zaufali nam, bo był to bardzo trudny okres, więc my trochę tą promocję odwróciliśmy do góry nogami. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję. Nie wiem, czy pan starosta nas w tej chwili słyszy, czy zarząd. Widzę, że jest tutaj pani Zofia Nika z nami. Bardzo dziękuję pani Zosiu za to, że państwo nam ufacie, że zaufaliście, że zrobimy to dobrze i staramy się, żeby tak było. Bardzo dziękuję.